Hej, tutaj Karola. Dzisiaj zrobimy okładkę i do tego będzie potrzebny mi, potrzebny klej, zwykły pudełko po płatkach śniadaniowych, papier taki, wiecie, do pakowania i nie, raczej nie zdążymy z tym ozdobnym papierem, ale na pewno wybiorę któryś jako na, na okładkę. Tak więc zaraz Wam powiem, o co chodzi. Musimy sobie wpierw otworzyć pudełko. To będzie dosyć gruby grzbiet. Tak więc musimy w tych większych pudełkach, bo wcześniej używałam do kaszy gryczanej, to i znaczy w tych większych pudełkach mamy problem z głowy, wiemy, który bok wziąć, bo jest po prostu ta część klejona jedna, więc możemy sobie spokojnie ją po prostu otworzyć, rozerwać i wykorzystamy tą część tutaj. Tę część i tak sobie zastanawiam, że najłatwiej będzie mi użyć dużej gilotyny i wyciąć po prostu te części. Na początku po prostu pościnać, nie wiem, kamera tego raczej w całości nie uchwyci, więc zróbmy wpierw na razie. Po prostu na razie ścinam te yy, skrawki, co wiszą tak niepotrzebnie. Staram się jak najmniej zużyć yy, tego kartonu, żeby potem móc yy, po prostu zadecydować, jaki to ma być rozmiar. Nie za bardzo mi tutaj to ścina, nie wiem czemu to, dlatego że to jest na zgięciu. Najwyżej potem mi się poprawi. Zrobimy to też tutaj. Nie widać, jak to poszło. Zabiorę te śmieci. Dosyć duży rozmiar jest yy, tego pudełka, więc muszę sobie go tak składać. Potem zdecyduję, jaki to ma być rozmiar mniej więcej. Chodzi o to, że żeby rogi były też takie dosyć ostre. Ale będę musiała z drugiej strony, żeby łatwiej było mi mieć taki prostszy, jakby prostszy, no, żeby róg był bardziej ostry. Wiecie co, to się chyba nie za bardzo... No, trochę, nie wiem, czy to mi y, gilotyna szwankuje, czy po prostu to pudełko jest takie dupne.
Dziwnie mi się to zagina, muszę to chyba nożyczkami poprawić, bo zaraz zobaczymy.
Other side. It's gonna go.
O, przepraszam, bo ja tutaj dziesiątki rzeczy mam na biurku. Dobra. I zobaczymy. Wtedy możliwe, że jakoś wyrównam. Może trimmerem. Zobaczymy. <clears throat> Um, na album, czy nawet na cokolwiek journal to jest troszeczkę za wysokie, więc ja bym to z chęcią skróciła. Zobaczymy, jak się zachowa. Teraz ta gilotyna jak będzie bardziej... O, teraz chyba idzie normalnie. Pięknie zaszło, pięknie, pięknie. Dobrze jest. I wyrównamy sobie tutaj też. Może zróbmy sobie nam <clears throat> dwadzieścia osiem centymetrów. Dobra, bo Belunia, nie przeszkadzaj. Widzicie? Jak ja miałam siłę w dociskaniu. Ten fragment. Bela, proszę cię, idź. Mój pies po prostu. Chcesz iść do okna? Proszę, idź sobie do okna. No idź. No chodź tutaj, chodź. Hop. No, pooglądaj sobie. Pilnuję swego podwórka. Dobra. Może teraz. Ale nie wiem, co się dzieje. Czy ta gilotyna, czy to ten karton taki jakiś. No ładnie ścięło z tej strony, a tu tak nie do końca. Teraz zobaczymy. Bela, proszę cię. Dziewczyno. Nie. Ja jestem zajęta. Nie dyskutuję z tobą. Nie. Hmm, może wezmę to pod ten, słuchajcie, pod, pod trimmer. Zobaczymy, że będzie lepiej. Bela, ja cię bardzo proszę. Przeszkadzasz. A ja nie mam tutaj nic do jedzenia, więc nie wiem, o co ci chodzi. Tak, jasne. Wiecie co? Nie wiem, czy... A, to były incze jakieś dwadzieścia trzy, ale ja jestem ślepa, słuchajcie. Już chyba minę wzrok. dwadzieścia trzy, a ja myślałam, że tam jest dwadzieścia osiem. Coś mi wzrok siada.
Dobra, i teraz musimy się zastanowić, jaką chcemy mieć. To jest dziewiętnaście, no może zróbmy na dziewiętnaście. dziewiętnaście. Ależ ten pies jest tak uparty. dziewiętnaście. dziewiętnaście z tej strony. Dobra. Okej. Tak więc rozmiary będą... Zaraz sprawdzę, jakie będą rozmiary. Oczywiście linijkę gdzieś wsadziłam, więc zobaczymy sobie. dziewiętnaście na dziewiętnaście. To jest trzydzieści osiem. trzydzieści osiem plus ile ma nasza krawędź? siedem i pół. trzydzieści osiem, siedem i pół. Aha, to będzie na prawie dwadzieścia, to dwadzieścia dwa i pół. No, to już możemy coś mieć. E, robię okładkę. E, tak naprawdę nie zadecydowałam, czy to będzie album, czy to będzie journal, czy to będzie, z-, nie wiem, cokolwiek. Na razie po prostu robimy okładkę, e, potem będę myślała. Teraz co musimy zrobić? To musimy użyć tego papieru, e, ponieważ ja chcę, żeby była, e, taka tekstura zupełnie inna, więc będę gniotła ten papier. Normalnie to używam, y, papierów, które bardzo często dostaję, w, jak zrobię jakieś zamówienie, mam karton, to w kartonie zawsze są upchane papiery, tak? To ja przeważnie używam tych jako, mm, jak jest to taki typowo recyklingowy projekt. No tutaj akurat nie, bo to jest nowy, no ale niestety ostatnio wszystko, co przychodziło do mnie, było w, mm, niestety bąbelkowymi foliami obwi-, obwijane albo jakimiś takimi woreczkami z powietrzem, więc musiałam użyć, muszę użyć tego. Muszę pognieść troszkę, żeby to było takie nie za bardzo równe. No, myślę, że to wystarczy. Tylko teraz pytanie, czy mi wystarczy, wiecie, na ten, bo mogłam za mało... Um, no, niestety. To zużyję potem jako tutaj na środek. Dobra, muszę wziąć większy, dłuższy ten. Dłuższy papier. Um, tak to jest za mało, więc musi iść w ten sposób. Dobra. Weźmiemy to tutaj i jeszcze raz pogniotę. Mam trochę poszeleszczę, trochę potem.
Dobra. Aż się zmęczyłam, muszę się napić kawy. Dobra. Ten filmik będzie na pewno nagrywany w, w dwóch częściach, z tego względu, że jak to obkleję wszystko, to musi wyschnąć. I to nie wyschnie mi w pięć minut. Najlepiej jak będzie wysychało tak naturalnie. Więc um, następną część nagram prawdopodobnie dopiero na drugi dzień. Wiecie, jak człowiek się śpieszy, to diabeł się śpieszy, nie ma sensu. Załóżmy, mi odpowiada tak, żeby tyle odstawało od um, końca tego, więc muszę tutaj to ściąć, żeby to miało ręce i nogi. Ok. Jest w miarę ok. I teraz um, lejemy klejem P V A, zwykły klej. Nie żałujemy. Możemy sobie posmarować ile chcemy. Rozsmarowujemy go w środku. Czyli jak to? Tak, zobaczymy, jak to mm, będzie wyglądało. E, z tą okładką położę go tutaj. Wpierw może sobie tak wyląduję. I ups! I spróbuję podkleić. Nawet mogę trochę przesunąć. Już mi się nie chce ciąć te nożyczki. Ok, teraz to, co muszę zrobić. Teraz wpierw zegnę. Zobaczę, jak to ładnie tutaj. Tutaj też ładnie się przy, tak, o, przykleja. Dobrze. Teraz sobie zetniemy rogi.
Na razie zrobimy z tej strony. Wezmę trochę. Można kleju dołożyć, ale ja wykorzystam ten, co jest. Mi zależy na tym, żeby był naprawdę ten róg zrobiony fajny, więc chcemy, żeby tutaj było ładnie. Po prostu. Ok. I teraz robię to samo na tym. Teraz smarowuję sobie jeszcze ten klej i próbuję sobie ładnie złożyć to w równy taki pasek, żeby ten... Ok. Yy, zabieram się za następne rogi. Przekręcę sobie. Muszę je ściąć. Tutaj. Um, tutaj myślę, że ach, wezmę stąd. Ściągnę i spróbuję po prostu zrobić. I zrobimy tak samo z następnym. Jeszcze trzeba ściąć róg, żeby nie było za dużo. I też zginamy w miarę, żeby prosto było. Dobra. Teraz musimy trochę kleju puścić. Ja, ja wiem, że może kogoś przerażać ta ilość kleju, ale on ma taki być. Ta okładka taka ma być. Ona ma trochę się potem... Ma trochę na, nasiąknąć. Widzicie. I teraz z drugiej strony ciągnę, żeby się to ładnie zamknęło. Tutaj i zaczynamy. Możemy od tej strony. Trzeba kleju. Ok. Ok. I tutaj nam zostało jeszcze. <clears throat> Nie wiem jeszcze, czy prawdopodobnie będę robić narożniki, ale wolałabym, żeby to było jak najbardziej równe, w sensie, wiecie, żeby to wyglądało jak róg, ale nie zawsze to wychodzi, tak? Teraz musimy sobie zgiąć. Całe ręce w kleju mam. I tu zgiąć. Ok. Teraz ten papier jest w sumie... Nie wiem, czy bym chciała tak, czy chciałabym jednak... Może to wykorzystam ten kawałek do innego projektu, a zużyję ten papier. Myślę, że ten będzie fajniejszy. Będzie... Jak będzie można, jak będzie można tak jakby cały go zakryć. Zobaczmy. Tak mniej więcej. Sobie zobaczymy, czy w miarę równo ucięłam. Sprawdźmy. No, wszystko mi wypada jak zwykle. Oczywiście pracuję nie na swoim biurku, tylko na męża, więc ku rozpaczy męża. Ale tu mam lepsze światło. Dobra, tu niby równo by było, ale tu troszeczkę mi odchodzi. Dobra, tutaj wytniemy. Dobrze. I troszkę tutaj trzeba ściąć. Zobaczymy zaraz, czy to zakryje. Nie chcę, żeby wyłaziło. O, chyba się uda. Tutaj tylko muszę wyrównać kawałek. No i teraz będziemy musieli po prostu zakryć, zakryć, czyli znowu lejemy klej. Tutaj na środek. Rozsmarowujemy.
I będziemy musieli zostawić do wyschnięcia. Sznurek myszki się mi tutaj... Żeby sobie ładnie wyschło wszystko. Sobie to będzie trochę jeszcze malowania i klejenia, więc może jeszcze wieczorem by mi się udało coś zrobić. Jak nie, no to jutro będę kręciła następne części. <clears throat> Być może zrobię to jako pierwszą część. Podzielę na odcinki. Zobaczymy. No mam nadzieję, że Wam się spodoba ten pomysł. Nie jest to mój oczywiście pomysł. Aż tak chyba kreatywna nie jestem. Um, robiłam to już parę lat temu, ten pierwszy raz ten album. W ten sposób te okładki. Bo to i album powstał, i journal, kilka, kilka rzeczy zrobiłam. I postanowiłam wrócić, bo w sumie ja kupiłam wtedy bardzo dużo rzeczy, żeby to porobić kilka takich. Ogólnie chciałam robić okładki właśnie w ten sposób cały czas. Strasznie mi się spodobało. Właśnie to były pierwsze chyba moje takie momenty z mix mediami, bo róż-, używałam różnych mix mediów do tego, no nie? Okej. Próbujemy to ładnie zakryć. Jednak się gdzieś tam za daleko poszło. Musiała ściąć. Up. Póki jeszcze nie. Okej. Gdzie jeszcze wystaje? Tutaj troszkę wystaje. Bo w sumie on zgięty jest, jak pogięty to nie widać go taka, żeby się jakby, no nie widać, żeby się tak rozciągał, ale potem jak już go się kładzie na, na okładkę, na ten, ten, to, to wtedy on już, już zmienia <laughs> swój rozmiar. Okej. I tutaj dotniemy jeszcze.
Okej. Tak więc jeden etap, pierwszy etap jest za-, zrobiony. Trzeba to ładnie dokleić i poczekać, jak to ładnie wyschnie. Myślę, że tutaj pójdą, pójdą narożniki w, w tym. Sporo jest tego kleju. Widzicie, że to są takie fajne. <laughs> Tutaj bardziej <laughs> równo jest, ale tu już, już mniej, więc jest fajny. Może się uda to potem stworzyć z następnej warstwy na tej okładce. Tak więc widzicie, to jeszcze trzeba podociskać, to wszystko się poprzykleja. Dosyć duży będzie coś, bo nie wiadomo, co to jest, tak więc nie wiem, albo zrobię pierwsze, będę podzielę to na odcinki, albo zrobię całość, zobaczymy. Yy, zaraz zadecyduję. Yy, mam nadzieję, że Wam się spodoba i będziecie ciekawi, co, co dalej z tego może wyjść. Pozdrawiam Was serdecznie, pa!